Okej, ogólnie widzowie, jest późna noc i przeczytałem właśnie w internecie o jakiejś dziwnej postaci, ma na imię Herobrine i on przychodzi w nocy na światy ludzi i można go przywołać przez jakiś totem. No i ogólnie my dziś go spróbujemy przywołać, budując ten cały totem. Dobra, więc pora go zbudować. I gotowe. O nie. To serio działa, nie no widzowie, oczywiście żartuję, Herobrine nie istnieje, dobra, wracajmy do domu. Co się stało z moim domkiem, czemu cały mój teren jest zniszczony, kto to mógł zrobić? Dobra, ale pójdę teraz do lasu po trochę drewna, eee dobra, więc chodźmy tam do lasu. Dobra, jestem już w lesie, ej ale czekajcie, też to widzicie? Muszę sprawdzić, co to jest za książka. Czemu ona jest nazwana Herobrine tak jak ta postać? Zobaczę, co w niej jest napisane, co kto to napisał. Eee nieważne, dobra, chodźcie, zbierzmy w końcu te drewno. Ej, co to za tabliczka i co to za drzwi, muszę do nich podejść i zobaczyć, co to jest. Pokój Herobrine'a, co jak to, on serio istnieje, no ale dobra, jak już tu jestem, to wejdę do tego pokoju, którego nie znam, w środku lasu i to jeszcze w środku nocy, zawsze to jest dobry pomysł. O nie, co to za manekiny oraz ketchup na podłodze, co ten Herobrine zrobił, o a co to za dziura, dobra widzowie, poświęcę się dla ludzkości, ale jak zginę, to proszę, żebyście zasubskrybowali mój kanał i dali łapkę w górę pod każdym filmem. Haha, serio myśleliście, że tu będzie nagle prawdziwy Herobrine, przecież ta postać nawet nie istnieje, haha, ale daliście się nabrać. A.